Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku 3 stylizacje do pracy i 2 premiery. Zapraszam bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka i witam Was na moim kanale. Kto jeszcze tego kanału nie zasubskrybował, to koniecznie niech to zrobi już na początku. To nie boli, a można dostawać powiadomienia, że jestem, co tam się u mnie wydarzyło. Także zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Zanim przejdę do stylizacji, chciałam Wam powiedzieć, że wróciły podkoszulki. To jest ta pierwsza premiera dzisiejsza. Wróciły podkoszulki z moim logo, a jak chcecie bez logo, to możecie na stronie Me Complete wybrać, że jednak bez logo, aczkolwiek ja zachęcam do logo, bo to Osa jest przy sercu. Plus takie logo jest super modne <laughs> na podkoszulkach. Bardzo prosiłyście też o cieplejsze kolory, także ten karmelkowy jest specjalnie dla tych, które chciały cieplejszy kolor i dzisiaj pokażę, jak ten podkoszulek wystylizować właśnie pracowo. Już tak wiecie, koniec sierpnia, z jednej strony ciepło, w biurze może być zimno, bo klimatyzacja. Także zaraz będę wszystko opowiadać. Zanim posypią się pytania w komentarzach, to jest rozmiar XS, jeśli chcecie taki obcisły. Ja zwykle, no teraz schudłam, więc noszę tak SM, więc wzięłam sobie o rozmiar mniejszy ten podkoszulek i uwaga, dziewczyny z Me Complete zrobiły też XXS, ponieważ te podkoszulki są dość spore i bardzo rozciągliwe. One się mocno rozciągają, bo to jest taka super bawełna, która jest bardzo, bardzo dobra jakościowo i bardzo mięciutka. Do środy macie jeszcze 10% zniżki na te podkoszulki. Wróciły też białe, bestsellerowe, czarne, bestsellerowe i granatowe. I z tego bardzo się cieszę, również bestsellerowe. Dobra, przejdę do pierwszej stylizacji. Podkoszulek. Jeśli chodzi o ścisły dress code, to tak naprawdę ramion w ścisłym dress codzie nie pokazujemy, ale wiadomo, że nie każda z nas pracuje w banku, nie każda z nas pracuje w zakładzie ubezpieczeń społecznych czy ambasadzie, więc moim zdaniem latem czasami właśnie te ramiona można spokojnie pokazać, w zasadzie podkoszulki też, jak są takie ładne. Do tego wybrałam garnitur też polskiej marki Just Simply Dressed, więc mam szerokie spodnie. Szerokie spodnie to jest must have na jesień, już są już trochę modne, ale będą coraz <laughs> bardziej i tak naprawdę jeśli chodzi o pokazy, to one idą w ekstremum, czyli są naprawdę, naprawdę bardzo szerokie. Do tego mam moje buty Wanda Nova, które widziałyście wielokrotnie. Ja bardzo je lubię, bo one są bardzo eleganckie, ale z twistem. To nie są takie klasyczne szpilki, bo ja klasycznych szpilek nie noszę.
Ale pamiętajcie, że każdą stylizację, którą widzicie tutaj na YouTubie, możecie tak naprawdę zrobić w swojej szafie, czyli znaleźć podobny podkoszulek karmelkowy, garnitur w podobnym odcieniu i po prostu trochę pokombinować. I uwaga, co mam do tego? Do tego mam taką małą torebeczkę, bo jeśli chodzi o pracę, no to też mamy różnie, prawda? Czyli raz potrzebujemy dużą torbę, którą też Wam dzisiaj pokażę, a czasem ona jest w ogóle niepotrzebna i można mieć małą, a na przykład tylko torbę na laptopa albo aktówkę, jeżeli nosicie dokumenty. I zobaczcie, jak pięknie się ten kolor torebki nasze tutaj zgrał z podkoszulkiem i jak taka torebka w takim kolorze będzie pięknie grała właśnie z wszelkimi odcieniami beżu, karmelu, ecru. Nie będzie rozrywała kontrastowo tej stylizacji, tylko właśnie tak delikatnie tę stylizację uzupełniała. No i do tego jest marynarka. Akurat w tym garniturze jest to marynarka bardzo oversize, ale pamiętajcie, że możecie sobie znaleźć właśnie podobne kolory w fasonach, które Wy lubicie. Ja akurat takie ogromne marynarki kocham, ale jeżeli wolicie mniejszą, to też szukajcie po prostu rozwiązań dla siebie. No i do tego ta mała torebeczka nasze. I jesteśmy ubrane. I teraz zadam Wam pytanie i bardzo proszę o odpowiedź w komentarzach, bo już w tamtym tygodniu w odcinku o butach mówiłam trochę o ubraniach mocy i o tym, że te buty mogą nam mocy dodawać. I pytałam o buty, które dodają mocy, a dzisiaj chciałabym, żebyśmy zrobiły głosowanie, która z tych stylizacji Waszym zdaniem jest najmocniejsza. Tutaj elementami mocy na pewno jest właśnie marynarka, na pewno jest skóra, bo element skóry to jest coś, co też bardzo mocno dodaje nam mocy i siły. Obcas niektórym tę moc też dodaje. Dlaczego o tym mówię? <laughs> Dlatego, że wypuściłam taki produkt, który składa się z 3 e-booków i materiałów wideo, czyli jest to taki super produkt kompleksowy o tym, że masz siłę. Tak, Ty właśnie tam, <laughs> po drugiej stronie ekranu. Kurs nazywa się Masz siłę i do tego kursu zrobiłam m.in. e-booka z pięknymi zestawami, 20 zestawami mocy, takimi zestawami, które dodają Wam siłę, ale one są nie tylko do pracy. One są ogólnie na takie sytuacje życiowe, gdzie tej mocy Wam potrzeba. Na przykład jedna z Was już robiąc ten kurs, bo ten kurs już jest trochę w sprzedaży, napisała, że zorientowała się, że w szafie ma same ubrania, które ciągną ją w dół. Więc bardzo fajnie jest sobie uświadomić, co Wy w ogóle w tej szafie macie I czy to są ubrania mocy, czy to jest coś, co dodaje Wam siły, czy właśnie ją odbiera. W mojej części kursu, oprócz zestawów, oprócz workbooka z ćwiczeniami, jest też dużo o wyróżniku stylu, o szukaniu tego wyróżnika. Są inspiracje, też jest 6 zestawów omówionych w materiałach wideo i to są zestawy na negocjowanie podwyżki, na wykreowanie swojej marki osobistej i na rozmowę kwalifikacyjną, ale ogólnie w tym materiale wideo, słuchajcie, szukamy Was. Szukamy Waszej marki osobistej, jak ona może się w ubraniu przejawić, czyli jak ją kreować w taki sposób, żeby pasowała do Was, ale też żebyście były z określonymi ubraniami po prostu kojarzone. Więc jest tam wyróżnik stylu, jest tam ćwiczenie na to, jak chcesz się ubierać i jest o ubraniach mocy. Ale ja tego kursu nie zrobiłam sama, zrobiłam ten kurs z Ewą z dochodowej firmy i Ewa uczy też o takich rzeczach, które są nam potrzebne szczególnie teraz, które dają nam siłę, jak negocjować podwyżkę, jak wyceniać swoje usługi, jeśli nie pracujecie na etacie, tylko w swojej firmie, jak kreować markę osobistą i na etacie, i jako przedsiębiorcze, samodzielne kobiety, ale też w życiu prywatnym po prostu i też rozprawia się z przekonaniami na temat pieniędzy, bo teraz przy tym, co się dzieje w mediach, tych przekonań nam się bardzo dużo odpala i dużo lęków też, więc dlatego ten kurs jest teraz, żebyście znalazły swoją siłę. On jest tylko do jutra, do poniedziałku 22 sierpnia do 24 dostępny. Jeżeli chcecie jeszcze trochę o nim pogadać, to widzimy się jutro na live o 20. I na tym live'ie, słuchajcie, te z Was, które kupiły kurs, będą mogły przedstawić siebie jako markę osobistą czy swój biznes. Także bardzo serdecznie Was też na tego live'a zapraszam, bo poznamy się też od innej, takiej bardziej zawodowej strony. Dobra, nagadałam się o kursie, link macie w opisie filmu. Lecimy do następnej stylizacji. I druga stylówka poddana pod głosowanie to stylówka z kamizelką, bo tak jak powiedziałam, no jest jeszcze trochę ciepło. Natomiast ta kamizelka kosa jest wełniana, więc ona nadaje się tak naprawdę na każdą pogodę, bo nie wiem, czy wiecie, ale wełna izoluje ciepło, więc ona fajnie się <laughs> dostylizowuje, dopasowuje do tego, co się dzieje w pogodzie. A przy tym jest taka fajna, oversize'owa, ja ją kupowałam online. I do tego mam nasz podkoszulek, wiadomo, tym razem czarny, też z logo, też rozmiar XS. I uwaga, ten już jest wyprany 2 razy, bo to jest z poprzedniego dropu. One w poprzednim dropie, te podkoszulki, słuchajcie, zniknęły tak szybko, że pisałyście do mnie, że ich nie ma, że żałujecie, więc teraz są. Więc pamiętajcie o tym. Do tego mam pasek, to jest polska marka Bellera Brand i moje spodnie białe, jeansowe, To jest marka Lee, kupiona w TK Maxie jakieś 6 lat temu i to są jedne z moich ulubionych spodni. Po prostu. Wcześniej nie chodziłam w nich aż tyle, bo tak jak mówię, byłam trochę większa. Teraz przez różne moje problemy zdrowotne schudłam i znowu sobie je noszę i znowu się od nich uzależniam. Założyłam buty też marki Wanda Nowak, ale to są buty już zabudowane. Też nie we wszystkich branżach możemy sobie pozwolić na odkryte pięty czy odkryte pięty i palce, więc ja raczej proponuję buty zabudowane, szczególnie, przynajmniej ja tak mam, nie wiem, czy Wy tak macie, jak jest klimat, to mi jest zawsze zimno w stopy, <laughs> więc te zabudowane buty mi nie przeszkadzają. I tym razem mam dużą torbę. I teraz mi powiedzcie, czy Wy do pracy nosicie dużą torbę, czy małą? Bo ja tak naprawdę, jak już idę do pracy dalej niż do mojego salonu, to potrzebuję mieć dużo <laughs> rzeczy i dużą torbę, mimo że malutkie kocham, najczęściej mam malutką i dużą. Kiedyś jak prowadziłam szkolenia, to tutaj się musiały znaleźć wszystkie materiały, certyfikaty dla kursantek, zdjęcia do ćwiczeń, dowody osobiste, to są takie dowody, które się u mnie dostaje po konsultacjach indywidualnych, jaką jesteś sylwetką. To wszystko musiało się zmieścić. No i tu mam też torbę Nasze Bags, bardzo miękką, z takim chwostem. Ja myślę, że do pracy zawsze ten chwost można po prostu zdjąć, jeżeli ma być trochę poważniej. Ta torba, czekajcie, jeszcze Wam pokażę. W środku jest taka piękna, czerwona. Ma siłę, czerwień też ma siłę. Zresztą same możecie zadecydować, która z tych stylówek będzie silniejszą. No i całość wygląda tak, no. Biało-czarna, element złota na pasku, na butach i w zasadzie to wystarczy. Wiadomo, że nie wszędzie można pójść w dżinsach, ale naprawdę moim zdaniem po pandemii, po tym wszystkim, co się działo, jednak ten ścisły dress code, zapinanie się pod samą szyję już nie jest taki super potrzebny. Raczej do pracy potrzebujemy czegoś z klasą, ale też wygodnego. Jeśli się zgadzacie, napiszcie. Jeśli się nie zgadzacie, to też napiszcie, a ja przebieram się w kolejną stylówkę. Ok, trzeci zestaw. Miałam przy nim wątpliwości, bo jest szalony, <laughs> ale pomyślałam, że są przecież takie prace i takie zawody, gdzie można wyglądać trochę jak szaleniec. Najważniejsze to trzymać się niektórych zasad dress code'owych, żeby niektóre móc złamać. No i tutaj mam moją koszulę MSGM, bardzo ją lubię i ona jest przezroczysta, więc pod spód włożyłam ten karmelkowy podkoszulek, no bo on imituje skórę, bo jak jest biały podkoszulek tutaj pod spodem, to nie widać tych perforacji tak dobrze. Natomiast jak jest cielisty, no to zdecydowanie fajniej wygląda. Szalona jest zdecydowanie stylizacja na dole, bo to są spodnie Mi Complete, takie liliowe.
I one są super wygodne, one są na gumce, one są leciutkie, jak jest gorąco i do tego dodałam moje wielkie buty Prady. Ale gdybyście chciały nosić taką koszulę oversize i na przykład wielkie buty, ale mieć spokojniejszy dół, to mogą być tu beżowe spodnie, proste rurki, mogą być dżinsy bez przetarć i też będzie super. <laughs> Tak się zastanawiałam nad tą torebeczką nasze i moim zdaniem, słuchajcie, to jest taka torebeczka, która pasuje naprawdę <laughs> do wszystkiego, dlatego że to jest taki kolor super neutralny. On moim zdaniem nawet do szalonych stylizacji będzie po prostu fajnie pasował, ale pamiętajcie, żeby też te zestawy mierzyć swoją miarą. Ja wiem, że ten już jest taki super cool, <laughs> super szalony, ale też zachęcam do odwagi, bo jednak siedzimy w tych schematach, jednak często jest tak, że boimy się określonych fasonów, określonych wzorów, a może akurat w tym będziecie czuły się mocne, w tym będziecie czuły się silne. Także głosujcie, może ten zestaw jest najfajniejszy dla Was, wydaje najwięcej siły. Dajcie znać. Ja na koniec Wam jeszcze przypomnę, że jutro jest live o 20, bądźcie koniecznie, a o 24 jutro kończymy sprzedaż kursu Masz Siłę, bo on jest w sprzedaży tylko tydzień i jutro ten tydzień właśnie się kończy. Polecam go bardzo, bardzo, bardzo mocno. I co? My widzimy się za tydzień w odcinku o tym, co kupiłam na jesień, zimę i jakie będą trendy. Do zobaczenia!